Drodzy Państwo, jak obiecywałem, zagramy dzisiaj w Transformice. Tutaj to jest moje. Więc
Wiedział, że gdyby znalazł...
wylogowujemy się na moje konto. I to jest już trzeci odcinek, ale nie z Transformice, to jest pierwszy.
Suknię
Więc gramy w Transformice. O tym tu polega, że myszką, to widzicie, jeszcze nie, bo dopiero co dołączyłem. I ja tak wyglądam. A tyle mam serwa? 206. No mało mam akurat, niektórzy to mają. I no ja to gram już no, od niedawna ja w to gram. Ale to jest bardzo wciągające gra, że mówię. I jak zaczniecie tutaj jeden dzień grać, to do drugi dzień oczywiście będziecie znowu grać. Więc musicie w to zagrać, musicie koniecznie. To koniecznie zagrajcie w Transformice. To koniecznie, koniecznie, koniecznie. Grać w Transformice każdy chciałby, ale niektórzy nie umią właśnie. Niektórzy nie umią. <laughs> Heheski, heheski. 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 A gdzie to jakąś trampolinę? Nie będziemy czekać, nie będziemy. Wpisujemy magiczną komendę, ROM 12. Gdzie jesteśmy? Ach, co? I tutaj jeszcze gorzej. Mam 1. No nie, kurde.
Że Jorgen wszystkim wyczyścił pamięć, ale mam nadzieję, że nie sprzątnął.
Źle napisałem, sorry, miało być ROM 2. ROM.
Wiedziałem, że kiedyś mi się przydałeś.
A to chyba sobie to jeszcze poczekamy, bo...
Spoko, zero problemu. Przecież masz parę razy.
Dobra. Widzicie, to poczekam. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. To bardziej chyba będziemy czekać. O, jesteśmy, dobra. O co tu chodzi?
Nie jestem ufokiem!
Nie, ty. A jak tym się walczy? Poczekajcie.
Na twoim miejscu natychmiast bym się poddał i
Nie wiem, jak to walczy.
Jestem
Strzykawek z promieniem.
A, zabiłem.
Lasera, który może metrowej długości. A już na pewno nie dostaniesz super szpiegowskich gadżetów.
A dopiero co się zaczęło? No. Nienawidzę tego, naprawdę.
Oby tylko nie zakosił wozu.
Nienawidzę, nienawidzę, po prostu nienawidzę.
Komputer do super systemu zjawiska.
Rom 801. Jest tu ktoś? O, jestem jako sam. A kurde, to jest przeklęty rom, zapomniałem.
To dla was, chłopaki.
A kurde. No, nigdy nie mam szczęścia, to jest tylko jeszcze 12 sekund. A my mamy już 4 minuty, mamy nagrywanie, mamy z dupy. Do dupy masz wpadły. No. To trochę to przypomina się Minecrafta. A, okej. A to tu jest ten. I mój napis jest taki większy. A innych są takie mniejsze. Widzicie? No dobra.
Kosmo i Wanda są właśnie przede mną, ale ich nie widziałem.
A to idę sobie serek. No, uda się to, bo mało to się uda, bo zostało nam jeszcze trochę czasu.
Potwornie tęskniłem!
Zostało nam się jeszcze dużo.
Jesteście gulami! Żartuję! Jorgen mówił, że musi was chronić nas przed czym? Wróciła ciemność! Musicie pomóc mi znaleźć białą, bo ja jestem wybrany.
Gdzie? A.
Cię kupuję, ale ty jako wybraniec? Hej, dobrze, byłem rewelacyjnym wybrańcem.
Dogramy sobie w Transformice. Następny odcinek będzie z Happy Wheels. Następny odcinek przewiduję, że będzie z Happy Wheels. Bo już, no bo ja też lubię bardzo Happy Wheels. Pisze się Happy Wheels, gdyby ktoś nie wiedział. A to chyba mało ludzi. Każdy wie, jak się pisze Happy Wheels, Happy Wheels. Król Julian gra w Happy Wheels. Julianor gra... Nie wiem, co to było. Czas się skończył, on tam jeszcze chodził.
A teraz pomogę wam.
O. Hop. Ja nie chcę ryzykować, bo tam chyba nie da się przeskoczyć. Nie, da się jednak. Dobra, spoko. Spoko, nic nie mówiłem. Da się tam przeskoczyć, bo ten facet teraz tu zaskaka.
No i
Nie chcę ryzykować.
Gumą. A to będzie
O nie, udało się, udało się. Jestem Vertex XXL, bo tak się nazywałem. Jestem batonikiem. XXL.
słabo ci idzie jazda.
Ludzie, naprawdę. Jestem debil. No, mamy już 7 minut, a to zaraz kończymy odcinek. Przepraszam, że taki króciutki, ale...
Ci się nie pomyli z... Na cóż, bilety dla dziś!
Króciutki, no 8 minut zaraz będzie tam na routerze u mnie, więc zaraz się tutaj pożegnamy. Ale nie na długo. Albo zaraz będzie kolejny. <laughs> Zaraz, jutro wstawię kolejny odcinek. Ale jak na razie dzisiaj, tak naprawdę to dzisiaj, a to nagrałem już dwa odcinki.
Pocałunek to kiss, jazda roka.
Na początek padliśmy do dołka i to pa, pa, subskrybujcie, komentujcie, łapeczki w górę. Pa i cześć!